Witam na analizie kontraktów terminowych na tarcicę. Jakby to powiedział klasyk, stało się to, co miało się stać. Nie przedłużając, zapraszam do analizy. No i rzut oka na naszą tarcicę. Może zmierzmy najpierw, bo już mamy dość imponujący wzrost 71% ponad 71% od dołka zaliczone w 56 dni. Nie jest to mało, ale co nas czeka? Tu widać, narysowałem strefę, tak jak w poprzednim nagraniu, tu zrealizował się scenariusz wzrostowy. Strefa oporu została wybita, popyt był na tyle silny, że tu ta strefa nie wytrzymała i kurs wyszedł powyżej tej strefy. Teraz jest to strefa wsparcia i zejście poniżej tej strefy będzie sugerowało kolejne spadki ceny. Jednak w tej sytuacji bardziej oponowałbym za scenariuszem prowzrostowym. No więc spróbujmy. W tym momencie mamy zdecydowane wyjście. Możemy się spodziewać jakichś testów tej strefy. Jeśli pojawi się tutaj kolejny popyt, kurs może wylądować w okolicach 920 dolarów, 940, w każdym razie w okolice tej strefy. I jest to scenariusz prowzrostowy. Zmieńmy go na kolor niebieski, na kolor zielony, przepraszam. Tak jest. Co by się wydarzyło, gdybyśmy mieli scenariusz prospadkowy? Może tak się wydarzyć, że kurs może wykonać nawet dokładnie takie same, może być dokładnie takie same zachowanie, ale wyjście może nawet w te okolice i bardzo szybkie zejście w dół i test dolnych ograniczeń. I jest to scenariusz spadkowy.
Zróbmy go na czerwono. Dajmy mu też może jakieś małe przesunięcie, żeby było lepiej widoczne. Dobrze. Może w ten sposób. Trzeci scenariusz, tak jak zawsze zakładamy, jest to scenariusz konsolidacyjny, scenariusz tak zwanej stagnacji, więc tu też może być dokładnie ten sam scenariusz, wyjście do góry i pozostanie już tutaj w tej strefie. I to by był scenariusz na pozostanie kursu w granicach tej górnej strefy. No właśnie, w ten sposób. To są scenariusze, które mogą się wydarzyć. Oglądamy teraz wykres z ram tygodniowych, czyli każda świeczka to jest jeden tydzień handlu. Usuńmy już te scenariusze. Przyjrzyjmy się, jak wygląda sytuacja z ram miesięcznych. W tym momencie mamy jeszcze tworzącą się świeczkę aktualnego miesiąca. Jednak widać, że tu jest bardzo, bardzo silna strefa, do której najprawdopodobniej kurs będzie dążył. Może się też wydarzyć tak zwany drift. Drift to jest podłapanie ciągu i jeśli tu nie będzie podaży, jeżeli nie pojawi się podaż kontraktów terminowych na tarcicę, to kurs może równie dobrze zrobić scenariusz taki, że nawet naruszy tą strefę. Tak, może być nawet w ten sposób, w ten sposób i dopiero wtedy atak na, być może nawet na ATH, czyli all time high, nowe szczyty. Dlaczego w ten sposób? To tu by się pojawiła pułapka hossy, czyli wyjście na nowy szczyt i zrealizowanie zysków, a tu pułapka bessy, czyli niedoświadczeni inwestorzy, niedoświadczeni uczestnicy rynków kapitałowych by tu zobaczyli, że ok, mamy nowy dołek, czyli trzeba wychodzić, trzeba sprzedawać te kontrakty terminowe, a w tym momencie ten spokojny, ten tak to się nazywa smart money, będą kupować te kontrakty. Zajrzyjmy jeszcze na niższe ramy, usuńmy ten wykres. Jest to wykres ram dziennych. Każda świeczka to jeden dzień handlu. Jak widać, mamy tutaj zdecydowane wyjście. No i tu się może rozegrać ten scenariusz, o którym mówiłem. Zejście w dół i atak na kolejną strefę. Jak to się potoczy, zobaczymy. Jest to już dość dużo. Jest to już dość dużo, tak jak wspomniałem na początku, 70%, a z poprzedniego nagrania mówiłem, że może się to zatrzymać nawet na tych magicznych 100% wzrostu. I na dzień dzisiejszy jest to najbardziej prawdopodobny scenariusz. Więc co się może okazać, że znów będziemy mieć skupowanie drewna w Polsce, przetwarzanie i wysyłanie go za ocean, gdzie ceny będą bardzo, bardzo atrakcyjne. Zapisujcie się na powiadomienia na stronie internetowej www.analitykdrzewny.pl oraz polecam polubienie i obserwowanie na mojego fanpage'a na Facebooku. Już niedługo pojawią się kolejne analizy z innych instrumentów. Pamiętajcie też o spółkach, które chcielibyście, w spółkach branży drzewnej oczywiście, które chcielibyście, żebym przeanalizował. Dziękuję Wam za dziś. Zapraszam na kolejną analizę z rynku tarcicy. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczora. Do usłyszenia. Hej.